Mechanika, pomocnika obsługi hotelowej i ślusarza. Nasze koleżanki i nasi koledzy przygotowali scenki, z którymi można się spotkać podczas pełnienia pracy, właśnie jako kucharz, sprzedawca, mechanik i hotelarz. Jako pierwsi wystąpią sprzedawcy. Zapraszamy!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Macie może jakieś tanie puzzle?
Tak, mamy pustynię, 500 części.
Nie, to na 5 minut.
No a na przykład ocean, 1500 części.
Nie, 10 minut.
No to najtrudniejszy zestaw, niebo nocą, 2,5 tysiąca części.
No nie, czy wy naprawdę nie macie czegoś trudniejszego? Może być trójwymiar.
Niech pani idzie do piekarni po bułkę tartą i zrobi sobie z niej rogalik.
Dziękujemy. Jako sprzedawcy musimy zawsze być mili, uprzejmi i cierpliwi w stosunku do naszych klientów, a klienci, jak sami wiecie, są różni, niezadowoleni, niecierpliwi, nieuprzejmi, często niezdecydowani, bardzo wymagający. A my, sprzedawcy, musimy sprawić, by klient zawsze był zadowolony. Jak dobrze wykonać zawód sprzedawcy i jak rozmawiać z klientem, nauczycie się wybierając kierunek sprzedawcy. Kolejny zawód to kucharz. Zapraszamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, czy mogę pani pomóc?
Poproszę żurek, bigos i dwie bułki. Panie, te bułki są mokre!
A co ja na to pani poradzę? Jak człowiek w jednej ręce niesie talerz z żurkiem, a w drugiej talerz z bigosem, a bułki pod pachami, to nie ma prawa się spocić? No tak czy nie?
A teraz kolejna scenka.
Co pan pije?
Codziennie rano szklankę soku owocowego, miksturę na łapanie w krzyżach, a w sobotę krople piwa w gronie przyjaciół.
Chyba nie zrozumieliśmy się do końca. Pytałem, co by pan chciał.
Mój Boże, chciałbym być bogaty, mieć domek nad morzem i drogę po całym świecie.
Może jeszcze raz zadam to pytanie. Czy chce się pan napić?
Czemu nie? A co pan ma?
Ja niewiele. Drużyna, której kibicuję, przegrała. Kiepsko mi tu płacą, doskwiera mi samotność.
Dziękujemy.
Z takimi lub podobnymi sytuacjami może spotkać się ktoś, kto w naszej szkole zdobędzie zawód kucharza. Do restauracji przychodzą różni goście, a jak wszyscy wiecie, klient nasz pan. My kucharze musimy spełniać czasami ich najdziwniejsze życzenia. Miejmy jednak nadzieję, że w swojej przyszłej pracy kucharza spotkacie klientów, którzy nie będą mieli dziwnych życzeń, a wy będziecie mogli wykazać się tym, czego nauczyliście się w tym zawodzie i wykonać swoje danie popisowe. Następna scenka dotyczy zawodu mechanika. Zapraszamy.
Dzień dobry, panie mechaniku. Mam pytanie. Jak mam na liczniku 200 na godzinę, coś mi burczy w silniku. Jak pan myśli, co to może być?
Och, anioł stróż.
A teraz kolejna scenka.
Panie mechaniku, niech pan sprawdzi jeszcze koło w moim samochodzie.
Jedno, drugie, trzecie, czwarte. Wszystko jest okej.
Dziękujemy. Ten, kto zdecyduje się na naukę na kierunku mechanik pojazdów samochodowych, może w przyszłości zetknąć się z takimi sytuacjami w warsztacie samochodowym. Widzimy więc, że chociaż powinniśmy być zawsze mili i uprzejmi dla naszych klientów, nie powinniśmy ich naciągać i oszukiwać, bo to może obrócić się przeciwko nam. Jak naprawić samochód, jak kulturalnie obsłużyć klienta w warsztacie, nauczycie się wybierając kierunek mechanik pojazdów samochodowych. Ostatnia scenka, która zostanie przedstawiona przez nasze koleżanki, to scenka z hotelu. Zapraszamy.
Jaki był hotel?
Bardzo dobry. Basen, fitness, wielkie pokoje, czyste łazienki i takie puszyste ręczniki, że ciężko było walizkę zamknąć. Dobra, lecę.
Dziękujemy. Hotel to specyficzne miejsce. Pracownicy hotelu starają się, by przybywający do ich hotelu goście czuli się w nim jak u siebie w domu. Niektórzy goście za bardzo biorą sobie to do serca i potrafią robić w hotelu przedziwne rzeczy. Naszym zadaniem jednak jest służyć gościom zawsze i wszędzie. O pracy w hotelu, obsłudze gości dowiecie się na zajęciach z hotelarstwa, w których będziecie uczestniczyć, wybierając kierunek pracownik obsługi hotelowej. Dziękuję.
Ja jeszcze raz chciałam Was wszystkich serdecznie powitać, Waszych wychowawców i Was wszystkich, którzy przybyliście pierwszy raz do naszej szkoły. Wieczór andrzejkowy jest wieczorem magicznym i nie bez powodu zaprosiliśmy Was właśnie w tym dniu. Chcieliśmy, żeby to Wasze pierwsze spotkanie z naszą szkołą również było magiczne. Przygotowaliśmy tutaj dla Was różne wróżby, różne zabawy i konkursy. Dawniej wieczór andrzejkowy przeznaczony był wyłącznie dla panien, które oczekiwały rychłego zamążpójścia. Obecnie Andrzejki traktowane są jako zabawa w gronie przyjaciół, w gronie najbliższych i wróżby mają powiedzieć nam, co nas czeka w przyszłości. Czy jakaś może podróż, czy rychłe zamążpójście, czy może, nie daj Boże, w waszym wieku macierzyństwo. Ja zapraszam Was do zabawy. Tutaj do dyspozycji macie wróżki. W międzyczasie zapraszamy Was tam na ciepłą herbatkę i posiłek taki w formie bufetu. Życzę Wam jeszcze raz dobrej zabawy i no, życzę Wam również, żeby Wasze wspomnienia tutaj z dzisiejszego dnia były jak najlepsze, no i żebyście wybrali naszą szkołę jako Waszą szkołę średnią. Życzę dobrej zabawy. Zapraszam.